Szczęśliwa liczba dwadzieścia jeden. Słuchajcie, jest to zdrapka za pięć złotych. I faktycznie będzie szczęśliwa, jeśli gdzieś tutaj się pojawi, bo wtedy ja wygram, wy, wy będziecie tego świadkiem. Jak będzie dużo, no to może i się podzielę. <clears throat> Słuchajcie, nie ma co gadać. Trzeba drapać. Szukamy dwadzieścia jeden, czyli tutaj jest dwadzieścia sześć, jak widzicie. Tu jest trzydzieści jeden. Tu jest szesnaście. Gdyby było dwadzieścia sześć, e, przepraszam, dwadzieścia jeden, no to byśmy wygrali. Tutaj było dwadzieścia sześć. No szukamy dwadzieścia jeden. Tu jest trzy. Tu jest cztery. Tu jest dwadzieścia trzy. Póki co nie możemy trafić na dwadzieścia jeden. Zostały nam jeszcze cztery szanse na jakąś wygraną. Tutaj będzie pięćdziesiąt złotych do zgarnięcia. Tu jest cztery i pół koła. To już jest fajna kwota. Tu jest kolejne cztery i pół koła i pięć złotych. Zacznijmy od tego pięć złotych. Czy nam się zwraca zdrapka? Nie. Tu jest dwadzieścia. No to już będzie trudniej. cztery i pół koła. Tu jest dwadzieścia siedem. To wciąż nie jest dwadzieścia jeden. Jest, mamy dwie ostatnie szanse. Sprawdźmy cztery i pół koła. Tu jest dziewiątka. A tutaj co mamy? jedenaście. Więc niestety pudło po całości, nic nie wygrywam. Wam życzę więcej szczęścia, powodzenia.